Witajcie, jeśli macie ochotę spędzić prawie 13 minut w moim towarzystwie, to zapraszam. Dziś robimy ikonę, obrazek ikonopodobny. Potrzebujemy deskę, czarną farbę akrylową i malujemy powierzchnię. Moja farba akrylowa to farba z budowlanego. Moim zdaniem bardziej się opłaca niż akrylówki firmowe ze Stamperii czy z innych firm, ponieważ jest wydajniejsza i co najlepsze jest to, że kryje chyba za pierwszym razem, także nie trzeba przeciągać jeszcze raz. Podkład czarny, jak pod prawdziwą, typową ikonę. Transfer, czyli moczymy wydruk z drukarki laserowej, odciskamy ręcznikiem papierowym, układamy na koszulce do dokumentów i smarujemy klejem bądź, tak w moim przypadku, lakierem akrylowym. Nie używam kleju do rękodzieła, rzadko używam kleju. Na pewno nie jest to klej do dekupaż. Jest to lakier akrylowy Altax. Smarujemy powierzchnię pod obrazkiem, Boże, rewers obrazka. <laughs> Dociskamy do deski, oczywiście przez koszulkę. Wygładzamy, żeby nigdzie nie został nam żaden bąbel powietrza. Następnie delikatnie unosimy koszulkę, tak by nie oderwać obrazka. I jeszcze raz ponownie przelatujemy pracę szerokim pędzlem i lakierem akrylowym. Przypominam, że w moim przypadku jest to Altax. Kiedy praca już wyschnie, szlifujemy boki, szlifujemy to, co nam z tego obrazka wystaje. Zawsze, pamiętajcie, zawsze ciągniemy papierem ściernym w dół, nigdy na boki, ponieważ zedrzemy po prostu.
Folia do złoceń w rolce. Bardzo prosta obsługa. Przyciskamy, dociskamy i po prostu odrywamy. Złoto, które jest na folii, zostanie nam pięknie na Możecie zobaczyć sami. Następnie znowu klej do złoceń, tym razem troszkę gęściejszy, z aplikatorem i rysujemy ale reliefy, o ile to można nazwać reliefami. Mistrzynią w tym nie jestem, więc ciaprałam to, co przyszło mi do głowy. Czyli jak widać, niewiele.
Kiedy reliefy są już suche, wyciągamy złoto w płatkach. Są bardzo delikatne. Wielu youtuberów, wielu producentów zaleca wkładanie ich między kartka A4, rozcinanie i dopiero nakładanie. Ja jednak robię to palcami. Ważne jest, by nie mieć kleju na palcach, ponieważ złoto po prostu nam się do nich przyklei. Robię to palcami, odrywam to, co jest niepotrzebne, dokładam tam, gdzie mogłoby się przydać, ponieważ za chwilę będziemy omiatać to wszystko pędzelkiem. Po omieceniu z tego złota nie zostanie już nic, więc nie uratujemy już żadnego kawałeczka. Więc po co marnować? Lepiej to zużyć. A teraz, tak jak mówiłam, pędzelek i dociskamy. Omiatamy wszystko to, co jest niepotrzebne. I gotowe. Jedziemy dalej. Teraz lakier do złoceń, żywiczny. Co najważniejsze, jest bardzo, bardzo rzadki, niemal jak woda. Delikatnie przystarzy, Boże, analfabet jest wtórny, postarzy nam pracę i postarzy złoto. I przestanie być takim sztucznym, plastikowym złotem, a zacznie być takim głębokim, starszym złotem, bardziej prawdziwym złotem. Ważne jest, by ten lakier bardzo dobrze rozprowadzić, tak jak widzicie. Nie może zostać żaden zaciek, ponieważ on zostanie ciemniejszy, a lakier naprawdę bardzo szybko wchłania się w pracę, więc troszkę trzeba popracować pędzlem i będzie super.
Uwaga, lakier pachnie czymś dziwnym. Spirytusem połączonym z denaturatem i z jakimś innym alkoholem. Niektórzy ten zapach lubią, ja może niekoniecznie. Się na białej pracy, gdzie naprawdę mamy troszkę bieli, nie przyrzuca jej za bardzo, bardziej działa na złoto, także spokojnie możemy delikatnie przelecieć także pracę, gdzie mamy większość koloru białego. Nie musicie się naprawdę tego bać. Wracamy do naszej pracy. Kolor czerwony, kolor czarny, pędzelek gąbkowy, stary, ale dobry, dobry, powtarzam, dobry stempel. I jedziemy. Pismo. W końcu, jak na typową ikonę przystało, jakieś tam pismo na niej musi być. Ala aureolkę i parę fajnych gadżetów. Niekoniecznie, ale jak ktoś lubi, na bogato, z błyskiem, to jest naprawdę fajny sposób. On po czasie wyschnie, przestanie być wypukły, zostawi taką naprawdę ładną, brokatową, złotą poświatę. A, i mimo tak ogromnej butli naprawdę super się wyciska, jest tak mięciutki. Ach, sama przyjemność. A za chwilę zobaczycie, jak padła mi lampa i zastał mnie wieczór, więc kolejny etap pracy będzie ciut ciemniejszy, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie.
ponieważ dużo tam do pokazania nie będzie. Po prostu przystarzamy reliefy, przystarzamy boki pracy ciekłą patyną, ściągamy nadmiar skarpetką, czyli to, co było w poprzednich filmikach, i dokładamy tyle, by nas to satysfakcjonowało. Na koniec całość ponownie lakierujemy albo lakierem żywicznym, albo lakierem na bazie rozpuszczalnika. Nie może być wodny, ponieważ złoto, srebro czy inne rzeczy po czasie zzielenieją. To jest bardzo ważne. Suszymy, dokładamy zawieszkę, malujemy boki, malujemy tył.